Rób to, co możesz, z tym, co masz. To zdanie powtarzam sobie od lat i to zdanie powtarzam również moim klientkom. Jest to piękny sposób na to, żeby zacząć dokładnie w miejscu, w którym jesteś, z tym, co już masz, w szacunku dla swoich możliwości, w szacunku dla swoich ograniczeń. Bardzo w duchu tej zasady nagrywam swoje pierwsze od kilku miesięcy wideo na YouTubie. <laughs> Bardzo ciekawe, bo mam ze sobą grubo ponad tysiąc nagranych wideo, a podchodząc do tego nowego przedsięwzięcia na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, co rusz to wychodzą rzeczy, które mi to utrudniają. Więc dzisiaj, w kolejną środę nowego roku, osiągnęłam sukces w postaci wyboru aparatu, którym będę nagrywać, <laughs> mikrofonu <laughs> i nagrania tego pierwszego nagrania. Tak, to jest właśnie moja twórcza głupawka. Kochana, dziękuję Ci, że słuchasz, dziękuję Ci, że jesteś i proszę Cię o pomoc. Wypełnij proszę ankietę, która znajduje się pod tym nagraniem i pomóż mi zrozumieć, czego potrzebujesz na kanale YouTube. O ile tworzenie kursów online przychodziło mi z łatwością, bo jestem pasjonatką kursów online, podcast rodził się trochę dłużej, ale również w końcu się urodził, bo słucham podcastów, to prawdę powiedziawszy sama stosunkowo rzadko w czasie wolnym oglądam filmy na YouTubie. Ciężko mi zrozumieć, czego potrzebujesz, czy wolisz filmy, w których jest prezentacja i mała twarz z boku, czy filmy typu gadająca głowa, tak jak teraz, czy lubisz, jeśli coś się pojawia, napisy, gadżety, o czym chcesz posłuchać, o czym nie słuchasz w innych miejscach, w których uczę ajurwedy. Proszę Cię, pomóż mi stworzyć ten cykl na YouTube'a, który jest jednym z moich planów na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Dziękuję Ci bardzo serdecznie, życzę Ci wszystkiego dobrego i pięknego roku. Jesteśmy w kontakcie, jestem bardzo ciekawa Twoich odpowiedzi i zabieram się do robienia tego, co mogę z tym, co mam. Pozdrawiam bardzo ciepło.